Główna część festiwalu odbyła się w sobotę 1 czerwca. W południe rozpoczęła się w kościele parafialnym mszą świętą, podczas której został poświęcony sztandar Oddziału Górali Żywieckich Związku Podhalan w gminie Skoroszyce.
Za przyczyną świętego Jana Pawła II udziel pomocy wszystkim, którzy się wzywają, i zachowaj ich od wszelkiego niebezpieczeństwa przez Chrystusa Pana naszego.
W kościele także nowi członkowie Oddziału Górali Żywieckich złożyli ślubowanie.
Ślubuję być rzetelnym członkiem Związku Podhalan.
Być rzetelnym członkiem Związku Podhalan.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Po mszy góralski korowód przemaszerował na stadion w Sidzinie. To jest wyjątkowe góralskie święto na Opolszczyźnie, które jest powrotem do korzeni i pielęgnowaniem tradycji oraz integracji mieszkańców.
W zeszłym roku żeśmy się spotkali na trzeciej edycji i wtedy mówiłem, no najważniejszy sztandar jest. Udało się nam, mamy sztandar, piękny sztandar, także wszystko idzie w dobrym kierunku. Górali jest coraz więcej w naszym oddziale. Dzisiaj żeśmy przyjęli 8 nowych członków, także wszystko też ku dobremu idzie. Nasz oddział się rozwija.
O mój Janicku, o mój Janicku, nie bij się, mostu piwecko, słodkie winecko, napij się.
Mamy wspaniałą pogodę, dała nam to natura. I mamy ciekawy rok. Związek Podhalan obchodzi stulecie istnienia. Ruch Ludowy PSL 124 lata istnienia. Oddział Górali Żywieckich rok istnienia, a już działa tak obficie. Chciałbym powiedzieć, że jest moda na wracanie i poszukiwanie swoich korzeni. Dzisiaj bycie góralem to nie obciach. To jest to, coś wyróżnia nasze społeczeństwo. To jest ta nowa wartość, którą dodajemy do społeczeństwa Opolszczyzny.
I wszyscy wespół w zespół prężnie działamy. To, co jednoczy górali na Opolszczyźnie, którzy tu przywędrowali po II wojnie światowej, to tęsknota za ojczyzną, za górami. I chcemy przynajmniej to pielęgnować, co pozostaje w sercu niejednego górala. Tradycje przodków, to, co mamy po swoich ojcach, po swoich dziadach, że warto tą kulturą żyć, że warto pielęgnować dobre obyczaje góralskie, no i jednoczyć się. I proszę spojrzeć, ile nas tutaj jest. Czyli myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że ta integracja nam nieźle wychodzi.
To nas bardzo cieszy. Jesteśmy wręcz szczęśliwi, że się ta kultura góralska tak rozrasta. Tym bardziej, że tutaj przyjechali ludzie po wojnie i osiedlili się na tych terenach. Na pewno im brakowało tej gwary. Górale, którzy wyjechali tutaj, tak se czasami nucili. Żywieckie Gronicki tęskno mi za wami. I teraz przez to, że się tutaj ten oddział zawiązał, oni będą mogli prędzej będą zmotywowani przyjeżdżać na Żywiecczyznę i te Gronicki widzieć, poczuć tę atmosferę gronicką.
No, przede wszystkim mogłem przymierzyć pierwszy raz kapelusz góralski. Siedzi jak ulał, więc tak jak mi obiecano na przemarszu, następnym razem, w następnym roku dostanę już taki prawdziwy góralski. Ale to tak pół żartem, pół serio. Natomiast górale to jest grupa, która według mnie jest takim rodzynkiem czy wisienką na torcie, która zwieńcza wielokulturowość naszego województwa, pokazuje, że nawet nie posiadając wysokich gór, można mieć górali i można kultywować kulturę góralską. I u nas to też myślę, że jest prawda, u nas nie ma problemu, żeby taką kulturę albo jakąkolwiek inną kultywować, jeżeli jest taka potrzeba. Dlatego myślę, że górale na Opolszczyźnie powinni i pewnie się czują bardzo dobrze.
IV Festiwal Góralskiego Folkloru w Sidzinie trwał do późnego wieczora. Nie zabrakło dobrego jadła i zabawy. Za rok góralki i górale z gminy Skoroszyce zapraszają na jubileuszowy piąty festiwal.
Na cześć wszystkich mieszkańców i gości salwą honorową.
Program zrealizowano we współpracy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Opolskiego. Program sfinansowała Fundacja Ludzie, Środowisko, Ekologia.